Dzień dobry, moi drodzy. Zapraszam Was do wysłuchania rozdziału 10, w którym Krzyś i Puchatek przychodzą do zaczarowanego miejsca i tam żegnamy się z nimi. Krzyś miał odejść. Nikt nie wiedział dlaczego, nikt nie wiedział dokąd i nikt nie wiedział, skąd wiedział, że Krzyś miał odejść. Ale tak czy inaczej wszyscy w lesie wiedzieli, że to wkrótce nastąpi. Nawet najmniejszy ze wszystkich krewnych i znajomych królika, któremu się zdawało, że widział raz nogę Krzysia, ale nie był całkiem tego pewien, bo może to było coś zupełnie innego, nawet on mówił sobie, że zanosi się na jakąś zmianę. A wieczorny i poranny, dwaj inni krewni i znajomi królika, szeptali między sobą: I co to będzie, mój wieczorny? Albo: Więc jakże, jakże mój poranny? A brzmiało to tak beznadziejnie, że zdawało się naprawdę, że nie ma się już czego spodziewać. Pewnego dnia królik, czując, że nie może już dłużej czekać, napisał następujące obwieszczenie. Baczność, ogólne zebranie w celu powzięcia ważnej rezolucji. Zbiórka przy chatce Puchatka. Trzymać się lewej strony. Podpisano Królik. Napisał to ze dwa lub trzy razy, zanim doprowadził rezolucję do takiego wyglądu, jaki zdawał mu się, że powinna mieć w chwili, gdy zaczynał ją pisać. I kiedy wreszcie była gotowa, chodził z nią do wszystkich po kolei i odczytywał każdemu. I wszyscy obiecali, że przyjdą. O, rzekł Kłapouchy tego popołudnia, gdy ujrzał wszystkie zwierzęta idące w kierunku jego domu. To prawdziwa niespodzianka. Czy i ja też jestem proszony? Nie zważaj na Kłapouchego, szepnął królik do Puchatka. Zawiadomiłem go o zebraniu dziś rano. Każdy po kolei powiedział Kłapouchemu, jak się masz, a Kłapouchy powiedział, że wcale się nie ma, ale żeby na to nie zważać. Wówczas wszyscy siedli, a kiedy już wszyscy siedzieli, królik wstał. Wiemy wszyscy, po cośmy się tu zebrali, rzekł. I właśnie prosiłem mojego przyjaciela Kłapouchego. To o mnie mowa, powiedział Kłapouchy. Wspaniale.
Prosiłem go o powzięcie rezolucji, rzekł i znowu usiadł. Dalej więc, Kłapouchy. Nie popędzaj mnie, rzekł Kłapouchy, wstając powoli. Nie dalej więcuj mnie. Po czym wziął ćwiartkę papieru, którą miał zatkniętą za uchem, i rozwinął ją. O tym nikt nie wie, mówił. To będzie niespodzianka. Po czym chrząknął znacząco i ciągnął. Szanowni i tak dalej, łaskawi i temu podobni. Nim zacznę, a raczej nim skończę, mam wam do przeczytania utwór poetycki. Jakkolwiek dość długie słowo, które oznacza, zresztą sami przekonacie się, co ono oznacza. Jakkolwiek, jak już rzekłem, wszystkie utwory poetyckie, jakie powstały w lesie, były dotąd pisane wyłącznie przez Puchatka, misia o miłym obejściu, lecz o wybitnie zadziwiającym braku rozumu. Poemat, który wam za chwilę odczytam, został napisany przez Kłapouchego, czyli przeze mnie, w chwili wielkiego skupienia. I jeśli ktokolwiek zdoła wepchnąć na miejsce wybałuszone oczy maleństwa i zbudzić sowę z drzemki, to będziemy wszyscy mogli rozkoszować się tym utworem. Nazwałem go poematem, a brzmi on następująco. Krzyś odchodzi. Dokąd? Nie wiem i nikt nie wie w całym lesie. Dość, że idzie, że odchodzi, aż nam wszystkim płakać chce się. Chce się jest to rym do lesie. Trudno nam się z tym pogodzić. To znów rym jest do odchodzi. Krótko mówiąc, żal jest nam. Jakoś idzie, tylko nie wiem, jaki znaleźć rym do nie wiem. W drugim wierszu z samej góry. Nowy kłopot, nowy kram. Teraz znowu nie wiem sam, jaki znaleźć rym do kram. Trudna rada, na co biadać i tak bardzo się przejmować. Trzeba zebrać oba kramy i po prostu je zrymować. To niełatwa wcale sprawa sypać rymy jak z rękawa. A że skończył mi się temat, więc zakończę mój poemat.
Jeśli kto chce klaskać, rzekł Kłapouchy, gdy skończył czytać poemat, to teraz właśnie jest odpowiednia pora. Więc wszyscy zaczęli klaskać. Dziękuję wam, powiedział Kłapouchy. Jest to nieoczekiwane i miłe z waszej strony, jakkolwiek z lekka pozbawione zapału. Ten wiersz jest o wiele lepszy niż mój, powiedział Puchatek z podziwem i naprawdę tak myślał. Ach, wyjaśnił Kłapouchy skromnie, tak też miało być. Rezolucja, rzekł królik, polega na tym, żebyśmy to wszyscy podpisali i przedstawili Krzysiowi. I wszyscy podpisali. Puchatek, Prosiaczek, Kłapuchy, Królik, Sowa przemądrzała, Kangurzyca, Kleks, Plama. I wszyscy poszli z tym do Krzysia. Jak się macie? Rzekł Krzyś. Jak się masz, Puchatku? Wszyscy powiedzieli, jak się masz, i nagle poczuli, że są bardzo smutni i nieszczęśliwi, bo to, co mówili, brzmiało jak pożegnanie, a nikt nie chciał o tym myśleć. Więc stanęli wszyscy w koło i czekali, aż kto inny zacznie mówić. I zaczęli trącać się wzajemnie, mówiąc: no, dalej! I Kłapouchy został wypchnięty naprzód, a inni stanęli za nim. O, więc o co chodzi, Kłapouszku? Spytał Krzyś. Kłapouchy zaczął wymachiwać ogonem na obie strony, aby w ten sposób dodać sobie odwagi, i zaczął. Krzysiu, rzekł, przyszliśmy, żeby ci powiedzieć, żeby ci dać, to znaczy napisany przez, bo tak się stało, bośmy właśnie słyszeli, to znaczy, że wszyscy wiemy. Otóż widzisz, to jest my i ty, słowem, aby wyrazić to możliwie najkrócej, to właśnie... Spojrzał rozgniewany na wszystkich stojących wokół siebie i powiedział: Tyle ich w tym lesie, że po prostu nie ma się gdzie obrócić. Nigdy w życiu nie widziałem podobnie hałaśliwej gromady zwierząt. Czy nie wiecie, że Krzyś chce być sam? Ja idę. I poszedł. I tak się jakoś stało, że wszyscy zaczęli się powoli rozchodzić. I gdy Krzyś skończył czytanie poematu i miał powiedzieć dziękuję, to tylko Puchatek był przy nim.
Ach, to strasznie przyjemne dostać coś takiego, rzekł Krzyś, zwijając papier i kładąc go do kieszeni. Chodźmy, Puchatku. I poszli. Dokąd idziemy? Spytał Puchatek, biegnąc za nim. Donikąd, rzekł Krzyś. Więc zaczęli sobie chodzić tu i tam i gdy przeszli kawałek drogi, Krzyś zapytał: Powiedz, Puchatku, co najbardziej lubisz robić na świecie? Co lubię robić najbardziej, rzekł Puchatek, a potem musiał zatrzymać się i trochę pomyśleć, bo chociaż jedzenie miodu było bardzo miłym zajęciem, była taka chwila, tuż zanim się zaczęło jeść, kiedy było przyjemniej niż kiedy już się jadło. Ale nie wiedział dobrze, jak to się nazywa, a potem pomyślał, że być z Krzysiem to też było bardzo przyjemnym zajęciem i mieć przy sobie prosiaczka było również miłym zajęciem. I kiedy tak sobie o tym wszystkim pomyślał, odezwał się. Najbardziej ze wszystkiego na świecie lubię, kiedy razem z prosiaczkiem idziemy do ciebie. A ty mówisz, czy to nie pora na małe co nieco? A ja mówię, owszem, nie mam nic przeciwko małemu co niecu, a ty, prosiaczku? I że to był mruczankowy dzień i żeby jeszcze ptaszki śpiewały. A co ty lubisz robić najbardziej na świecie, Krzysiu? I ja też lubię, odpowiedział Krzyś, ale co lubię robić najbardziej, to nic. A jak to się robi? Spytał Puchatek po dłuższym namyśle. Więc to jest tak, kiedy się idzie, żeby to robić, a właśnie akurat pytają mnie, co będziesz teraz robił, Krzysiu? Odpowiadam, ach, nic. I wtedy idę i to właśnie robię. Aha, rozumiem, powiedział Puchatek. To właśnie takie nic, co teraz robimy. Aha, rozumiem, powiedział znowu Puchatek. To znaczy po prostu chodzić sobie i przysłuchiwać się wszystkiemu, co można usłyszeć i o nic się nie martwić. Aha, rzekł Puchatek. I tak szli sobie powoli, myśląc o tym i o owym, aż zaszli do zaczarowanego miejsca na samym końcu lasu. Miejsca, dokoła którego rosło 60 kilka drzew.
Krzyś wiedział na pewno, że to miejsce jest zaczarowane, bo nigdy nikt nie mógł się doliczyć, ile tych drzew tam naprawdę rosło. 63 czy 64? Nawet kiedy po przeliczeniu przywiązywało się kawałek sznurka do każdego z nich. Ponieważ nie było to zwyczajne miejsce, tylko zaczarowane, więc rosło tam co innego niż w lesie, nie jałowiec, paprocie i wrzos, tylko cicha, zielona trawa, gęsta i jedwabista. Było to jedyne miejsce w lesie, gdzie można było usiąść spokojnie, bez tego, żeby po chwili nie trzeba było wstawać i szukać sobie innego miejsca. Kiedy tak sobie siedzieli razem, mieli przed sobą szeroko rozpostarty cały świat, aż do miejsca, w którym stykał się z niebem. Nagle Krzyś zaczął opowiadać Puchatkowi o rozmaitych rzeczach. O ludziach zwanych królami i królowymi, o czymś, co nazywało się mnożnikami i o miejscu zwanym Europą i o wyspie na samym środku morza, dokąd żaden statek jeszcze nie przypłynął, i jak się napełnia basen wodą, jeśli się chce, i o tym, jak za dawnych czasów pasowano młodzieńców na rycerzy, i o tym, co przychodzi z Cejlonu. A Puchatek, oparty grzbietem o jedno z 60 kilku drzew i z łapkami złożonymi na brzuszku, mówił: aha, albo nie wiedziałem o tym. I myślał sobie, jak to musi być pięknie mieć prawdziwy rozum i móc opowiadać najrozmaitsze ciekawe rzeczy. Krzyś przestał mówić i siedział w milczeniu, patrząc na daleki świat i pragnąc, żeby tak zawsze było. Nagle Puchatek zwrócił się do Krzysia. Czy to bardzo trudno zostać takim, coś ty powiedział? Czym? Spytał Krzyś leniwie, ponieważ myślał o czymś zupełnie innym. No, takim na koniu, wyjaśnił Puchatek. Rycerzem? Tak, odparł Puchatek. Czy to jest tak trudne, jak zostać królem albo mnożnikiem i w ogóle tym wszystkim, o czym mówiłeś? Widzisz, tak trudno jak królem to nie jest, rzekł Krzyś, a ponieważ Puchatek zdawał się być rozczarowany, dodał szybko, ale trudniej niż mnożnikiem. A czy miś może zostać rycerzem? Pewnie, że może, odparł Krzyś. Zaraz nim zostaniesz. To mówiąc, wziął patyczek, dotknął nim ramienia Puchatka i powiedział: Powstań, kawalerze, misiu z Puchatkowa, zwany Kubusiem, najwierniejszy z moich rycerzy. Puchatek wstał, po czym usiadł i rzekł: Dziękuję. Co należy powiedzieć, gdy zostało się pasowanym na rycerza. I w tej samej chwili zapadł w drzemkę i śniło mu się, że on, Puchatek i nieustraszony Basen razem z mężnym Cejlonem i Mnożnikiem mieszkali razem z koniem i byli wiernymi rycerzami. Wszyscy z wyjątkiem mnożników mających pieczę nad koniem. Wszyscy byli rycerzami dobrego króla Krzysztofa. I od czasu do czasu potrząsał głową i mówił do siebie przez sen: Nie, to jakoś zupełnie tak. A potem zaczął rozmyślać o tych wszystkich rzeczach, jakie mu Krzyś opowie, gdy wróci z tego gdzieś, dokąd ma odejść. I jak trudno będzie misiowi o bardzo małym rozumku uporządkować sobie to wszystko w głowie. A może, rzekł do siebie ze smutkiem, może Krzyś nic już więcej nie opowie? I zaczął zastanawiać się, czy być wiernym rycerzem to oznaczało tylko być wiernym, czy także i takim, któremu jeszcze do tego opowiada się rozmaite rzeczy. Wtedy znów Krzyś, który z podbródkiem opartym na dłoni dalej patrzył na świat, zawołał nagle: Puchatku! Co? Rzekł Puchatek. A kiedy ja, Puchatku, kiedy ja... Co, Krzysiu? Kiedy już przestanę nic nie robić, już zupełnie? No, w każdym razie nie tak bardzo. Puchatek czekał na dalszy ciąg, lecz Krzyś zamilkł znowu. Co, Krzysiu, powiedz, rzekł Puchatek. Powiedz, Puchatku, kiedy ja już, rozumiesz, kiedy ja już przestanę nic nie robić, czy będziesz tu czasem przychodził? Ja? Tak, Puchatku. A czy ty też tu będziesz? Będę, Puchatku, będę naprawdę, przyrzekam ci. To dobrze, rzekł Puchatek. Puchatku, przyrzeknij mi, że nigdy o mnie nie zapomnisz, nawet kiedy będę miał 100 lat. Puchatek pomyślał troszkę.
A ile lat ja wtedy będę miał? Zapytał. 99. Puchatek kiwnął łebkiem. Przyrzekam, odpowiedział. Z oczyma ciągle zwróconymi na świat Krzyś wyciągnął rękę i poszukał łapki Puchatka. Puchatku, rzekł Krzyś poważnie, jeśli ja już nie będę... Tu urwał i zaczął znowu. Ty zrozumiesz, prawda? Co zrozumiem? Ach, nic, zaśmiał się Krzyś i zerwał się na nogi. Chodźmy. Dokąd? Spytał Puchatek. Wszystko jedno dokąd, rzekł Krzyś. I poszli, trzymając się za ręce. I dokądkolwiek pójdą i cokolwiek im się zdarzy po drodze, mały chłopczyk i jego miś będą zawsze bawić się wesoło ze sobą w tym zaczarowanym miejscu na skraju lasu. Koniec. Żegnamy się już z Kubusiem Puchatkiem, ale zostaje w naszych głowach, myślę, i w pamięci. Mam nadzieję, że z przyjemnością wysłuchaliście przygód Kubusia Puchatka. Mamy za sobą dwie książki, to już coś. Kubuś Puchatek i Chatka Puchatka. Jeśli będziecie mieć ochotę, to mogę czytać Wam dalej, z tym, że nie wiem jeszcze co. Planuję jutro przeczytać Wam może jakiś wiersz. Zobaczymy. W każdym razie do usłyszenia jutro. Pozdrawiam Was serdecznie.